Pokaż mi swój pulpit, a powiem ci, kim jesteś. To była zasada, która obowiązywała powszechnie kilkanaście lat temu. Dzisiaj wydaje mi się, że już nie aż tak. Ludzie chcą dzisiaj coś włączać, no to korzystają z jakichś skrótów, menu start i tak dalej. No już nie przywiązuje się takiej uwagi do pulpitów, ale kiedyś to było centrum dowodzenia. Wszystko się tam zaczynało i kończyło. Tak jak zorganizowałeś sobie pulpit, tak potem twoje korzystanie z komputera wyglądało. I dzisiaj dzięki uprzejmości mojego ziomeczka Sajkola, który stworzył mi paczkę screenów starych pulpitów pościąganych z różnych starych for internetowych, obejrzymy sobie, jak wyglądały kiedyś pulpity, z czego ludzie korzystali, w co grali, jakie mieli programy na pulpicie. No i po prostu wrócimy sobie do pięknych czasów. Na pierwszy ogień, pulpit numer 1. Ja tutaj zaznaczę jedną rzecz. Na tych wszystkich pulpitach będą się przewijały dwa charakterystyczne programy, których jeżeli nie miałeś, to było tak, jakbyś usunął sobie system 32. To jest Winamp i Gadu-Gadu. Czyli wiadomo, Winamp, program, na którym każdy z nas za mało lata słuchał sobie muzyczki. No i Gadu-Gadu to jest program, na którym każdy z nas w podstawówce, czy może niektórzy starsi w gimnazjum, podrywali sobie foczki ze szkoły. Siema, dasz mi numer gadu-gadu, pogadamy sobie tam delikatnie. Ja tak robiłem. Widać, że to jest pulpit już tak powiedzmy z 2007-2008 roku, no bo mamy Crysisa, mamy Assassin's Creed'a, czyli dosyć nowsze gry, które nawet dzisiaj wyglądają całkiem nieźle. Ale widzę też, że mamy Virtual DJ-a tutaj po prawej. Pamiętam, że kiedyś, tak jak większość z was małolatów teraz chce być raperami, za moich czasów każdy chciał być DJ-em. I z tego, co widzę, mamy tutaj zainstalowany jakiś taki skin, jakąś taką skórkę dla Windowsa XP. To też była ciekawa sprawa, bo z jednej strony no to było super, że mogłeś sobie spersonalizować wygląd systemu tak jak chciałeś. Miałeś multum różnych skórek do Windowsa. On wyglądał tak, jak sobie tego zażyczyłeś. Po prostu wystarczyło wpisać w Google Windows XP Skins potąd. Ale pamiętam, jak kiedyś zainstalowałem jakieś takie skórki na Windowsa XP, a miałem 512 mega RAMu. Jezu, jakby nie dało się po pierwsze tego usunąć, a po drugie z tego komputera nie dało się korzystać. To tak zamulało system. No dobra, tutaj pulpit typu basic, natomiast jest gadu-gadu, jest Winamp? Uuu, chłop nie ma Winampa na pulpicie. Neostrada TP. <laughs> Kiedyś, jak wchodziłeś na komputer i chciałeś się połączyć z internetem, trzeba było odpalić taki specjalny programik, za pomocą którego właśnie to połączenie z internetem się nawiązywało. Jest Pro Evolution Soccer, czwórka, piątka. Dziwne, że FIFA nie ma. Wydaje mi się, że FIFA wtedy była bardziej popularna. Kolejny pulpit. <laughs> Epoka Lodowcowa 2 Odwilż. Gierka chyba była Epoka Lodowcowa 2. No i tutaj też są jakieś giereczki. Warcraft trójka. Nigdy nie grałem w Warcrafta trójkę, ale grałem w Tibie. I jest i Tibia, stara dobra Tibia. Pamiętam, jak siedziało się po szkole i czekało, aż zakolejkowany serwer uda się wejść na ten serwer, bo nie dało się tak wejść na Tibie, kiedy te serwery były przepełnione. Pulpit czwarty, wyścigowa fura Alfa Romeo. Mamy tutaj jakiegoś alfiarza. Jest Winamp, nie? I jest gadu-gadu pewnie gdzieś tutaj, czy nie ma? Jest, no. Taki trochę messy, taki trochę zasyfiony ten pulpit. Jest Audacity, czyli nie wiem, czy to jakieś podrygi rapowe były, czy być może jakaś próba nagrywania narracji. I <laughs> I protoplasta Euro Truck Simulatora, czyli 18 Wheels of Steel. Pamiętam tę gierkę bardzo dobrze. No tak naprawdę pierwsza taka gra, gdzie można było sobie ciężarówkami pojeździć. I TeamSpeak 2. Z trójki się korzystało, zanim wszedł Discord, ale dwójki nie pamiętam. Mamy kolejny pulpit. I znowu alfa. Nie wiem, Cycle, ty to ściągnąłeś z jakiegoś forum alfiarzy? Kolejny pulpicik. O, i ta tapeta mi się podoba. Zajebisty smok. Ale widzę, że bez kitu dużo osób korzystało z opery. Jest gadu-gadu, jest Winamp. Ale brakuje mi gierek tutaj. No dobra, jest FIFA 06, ale to FIFA 06 to mój ojciec nawet grał. O! Tu się dzieje. Człowieku, tutaj mamy pulpit i Winamp jest otwarty, także możemy zerknąć, czego kiedyś ludzie słuchali. Dużo Michaela Jacksona, Nelly Furtado, OSTR. Jest jakiś 50 Cent na przykład. Molesta, tak miało być. Świetny kawałek. Dobra muzyka. No i jest, ja czekałem. GTA San Andreas, Counter Strike 1.6. To są te klasyczne gry, które wtedy się pojawiały. A na tapecie Superfura, wiadomo. To chyba nie ma co nawet zwracać uwagi na to. O, tutaj widzę, że jakiś taki naprawdę ładny technicznie poukładany pulpit, zaawansowany, dysk lokalny C, D, E, F. Chłopie, ile ty dysków tam miałeś? Znowu Winamp. I co jest na Winampie? No nie, no te numery mi akurat nic nie mówią, ale giereczki mi mówią dużo więcej. Colin McRae Rally 2. Tak naprawdę pierwsza gra chyba, którą ogrywałem na pececie. No i miłość do Subaru chyba tak naprawdę w niej już od małego mi się zaszczepiła. I Skype. No chyba wcześniej tutaj Skype'a nie widziałem. O chłopie, co to jest za tapeta? O, ten folder mnie ciekawi strasznie. Rap Gods. I jest Winamp odpalony. Co na Winampie? 50 Cent, 3 6 Mafia, Alicia Keys, DMX, Kanye West. Który to jest rok? Nabił mi się browara z właścicielem tego pulpitu. Tutaj ewidentnie mało postarania, syf na pulpicie i no... Tapeta też mało oryginalna, ale jest Steam. Chłopie, za czasów Windowsa XP nikt nie chciał używać Steama. To przecież był bunt jeden wielki, że trzeba się do jakiejś aplikacji logować, żeby gierki sobie instalować. GIMP 2 tutaj mnie interesuje. Pamiętam, że uczyłem się pierwszy grafik robić na Gimpie dwójeczce. Jest Counter Strike, jest Tibia, czyli są dwie ważne gry dzieciństwa i jest Zen Media Explorer. Jezu, no właśnie, pierwszą MP4, co na komunie dostałem, to był Creative Zen i chyba każdy tę MP4 miał <laughs> na komunie czy na urodziny ją dostał. I tak, tam był taki specjalny programik, który pozwalał jakoś obsługiwać te wszystkie pliki. Mega miło wspominam tę MP4. Za dawnych czasów, nie wiem jak jest teraz, no teraz się rzadko kiedy wypala płytkę, ale jak chciałeś wypalać płytkę, to musiałeś mieć Nero. Windows Vista? Nie, to nie jest Windows Vista, widzę po ikonce mój komputer. To jest skórka na Windowsa XP, która powodowała, że ten pasek na dole wyglądał jak Windows Vista. Ale jest pierwszy Wiedźmin, jest Gothic trójeczka, czyli ewidentnie mamy tu jakiegoś fana RPG-ów. Zresztą ja nie wiem, czy ta tapeta to nie jest jeden z artów gdzieś tam w ładowaniu pierwszego Wiedźmina. Ostatnio sobie przeszedłem. Jest LFS. Z tego, co słyszałem od ziomeczków, LFS to jest najlepsza gra, gdzie możesz sobie polatać bokiem. To znaczy najlepszy, najlepszy symulator, szczególnie gdzieś tam multiplayerowo. <laughs> Ho, ho, ho. Mamy jakąś dawną Rozmowę na gadu-gadu nawet. Uuu, co tu się dzieje? Patrzcie na te opisy. Opisy z gadu-gadu. W głowie mi siedzisz wciąż, o tobie myślę dzień i noc. Ale w tych ikonkach w sumie nic ciekawego nie ma. Sporo folderów, jakiś media player. <laughs> A to jest ewidentnie pulpit waszej mamy 15 lat temu. Co tutaj jest w ikonkach? Może jeszcze zerknijmy na ikonki, zanim osąd wydamy, ale to są jakieś Sparkle, Blocks, no bo jakieś takie właśnie... To są takie gierki dla boomerów. No, żadna młoda osoba by takiego pulpitu nie miała. Tutaj widzę, że mamy kolejny odlot. Pamiętam, faktycznie kiedyś była moda na takie doki na górze ekranu, właśnie w stylu macOSa. Na tym doku widzę Icy Tower. No i po lewej stronie giereczki, dużo Need for Speedów, jakiś samochodowy fan, Bus Driver, czyli symulator autobusu był ogrywany. Jeszcze Eurotrucka rozumiem, ale symulator autobusu nie wiem. <laughs> Ta tapeta jakoś taka, chyba z jakiejś strony takiej dla pecetowców. Ale no... Jest Deluxe Ski Jumping, skoki narciarskie, czyli nie dość, że fan wyścigowych aut, to jeszcze fan skoków narciarskich. Virtual Box. Te komputery w ogóle były na tyle mocne, żeby te kilkanaście lat temu odpalać maszyny wirtualne. No i z tego, co widzę, to nic nowego tutaj na tych pulpitach. Dajcie znać, co było u was na pulpicie kilkanaście lat temu. Jakie ikonki, czy też używaliście gadu-gadu i Winampa, jakie ikonki, jakie programy, jakie gry i czy był syf, czy był porządek. Sprawdźcie mojego Instagrama, wbijcie na grupkę i na Discorda, macie linki w opisie. Tyle ode mnie, wielkie pozdro dla was, na razie.